Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Blood Omen. Poprzednim razem pozbawiliśmy Azimuth jej trzeciego oka i mówiąc krótko, zdekapitowaliśmy ją elegancko naszym Soul Riverem. Wow, tu wycie wilka było naprawdę głośne. Tak jest, kolejna pełnia, kolejny czas na odkrywanie sekretów. Dla kogoś, kto tym, tymi sekretami się przejmuje. My w każdym razie wracamy do filarów, by je odnowić. Przynajmniej jeden z nich. Tak jest. Nie musimy tego oglądać.
Before the Dimension Pillar, I lay the Eye of Azimuth. The pillar accepted its offering. Thus, it was restored.
Jej! Wszystkie pilary po tej stronie są odnowione.
Well done. You have found Mobius's toy. Azimuth, not content with summoning demonic thrall, stole the time-streaming device in order to gather creatures from other ages as well.
Hmm.
Take care of the device, Kain.
Ciekawe.
It will deliver you in time. The legions of the Nemesis are on the march from the north, crushing all in their path.
Tak, to trochę będzie gadać.
'Twas not too long ago that the Nemesis was known as William the Just, a caring and gentle benefactor of the land.
Nie patrz na mnie! Nie patrz na mnie!
But as his army grew in strength and he himself grew in power, the veil of tyranny fell, and one kingdom was not enough. So many cities, so many dead. Willendorf will be sure to follow. The Nemesis must be stopped, or all shall be lost.
O nie.
How can one stop an army?
You must rally the forces of Willendorf. They are the last hope of Nosgoth.
Okej. Mamy kolejne zadanie, jakie wyznaczyła nam tradycyjnie już Ariel. Mamy powstrzymać armię tajemniczego Nemesis, który wraz z swoją, wraz z swoimi żołnierzami przemierza cały Nosgoth i po prostu pali, grabi i morduje wszystkich jego mieszkańców. I mamy tego dokonać armią Willendorfu. No dobra. Zatem lecimy do Willendorfu. Przynajmniej gdzieś w okolice. Kolejna zabawa mapą. Nie. Było dobrze. Prawie, prawie dobrze. Prawie, do, prawie dobrze. Prawie dobrze mówiłem. O!
Tak, ta mapa jest kompletnie nielogiczna. No nareszcie. Tak jest. Okazało się także, że to tajemnicze, ten tajemniczy wichajster do przenoszenia się w czasie najwidoczniej należał do Azimut, która przyzywała demony nie tylko za pomocą swojej mocy, ale także przyzywała demony z innych epok. A, cicho siedź. A niech to. Hehe.
The, the spectre of Ariel led me to Willendorf. If I was to defeat the next member of the Circle, I needed to understand his machinations. With this vague advice in mind, I set forth on the road to Willendorf.
Tak jest, zmierzamy do Willendorfu. Willendorf to bodaj dość małe królestwo, które kiedyś było potężne, ale coś ostatnimi czasy jego potęga osłabiła się. No cóż, nie wiadomo czemu, a zobaczymy. No, w zasadzie wiadomo, <laughs> co ja gadam. Przecież pokazywał na... Pokazywał nam to... Czy pokazywało? Pokazywał bardziej. Nasz ulubiony jasnowidz nad kotłem pokazywał nam króla Ottmara, który z powodu śmierci swojej córki popadł w rozpacz i ogólnie okazał się, przynajmniej teraz, niedysponowany. Tak jest, to jest droga do Willendorfu. Teraz przemieniamy się w wilczka. Głupie kawki. Bryk. Bryk. Czy tu coś jest? Nie ma nic. Czy mogę to przesunąć? Nie, nie mogę przesunąć. Tego też nie mogę przesunąć, ponieważ nie mam jeszcze mocy trzeciej fontanny krwi. Haha! Rany. Teraz stali się nagle bardzo słabi. Papa. Papa. Z normalną prędkością ci przeciwnicy są bardzo łatwi do pokonania. Bodaj stosujemy taką samą taktykę jak w przypadku mnichów czy czarodziei. Jezu. Papa.
Nie, tylko drogowskaz. <clears throat> Uuu, smutna muzyczka znów. Jakiś rycerz, dobra. W białej zbroi. A, niech to, nie lubię go. A, jeszcze nie był taki mocny.
Strange, isn't it, Kain, that one cannot quite accept that which sustains him?
O, Mortanius.
You in your death, and me in mine. But death cannot reign in a world without life. And soon you will find the quest ahead of you is yours and yours alone. I can assist you no longer.
Okej. O, czemu? Dobra, Mortanius opuszcza nas w swojej szczątkowej obecności.
Willendorf, proud defender of the realm with its warrior elite and mighty ruler, King Ottmar.
Wow, bardzo słabo widać ten zamek.
The Lion Throne had once held my allegiance, but Willendorf's days of glory had passed. It was the last bastion against an unruly future.
Okej. Dowiadujemy się także, że Willendorf jest ostatnim bastionem przeciwko hordom Nemezisa. A kim jest Nemesis? To jest oczywiście William Sprawiedliwy, który z niewiadomych przyczyn stał się okrutnym przywódcą demonicznych żołnierzy. Czyli plan jest taki, musimy wpaść do króla Ottmara i powiedzieć mu: słuchaj stary, pożycz nam legion żołnierzy. Wiesz, musimy zmiażdżyć jakiegoś tam Nemezisa, który przetrzebił już pół Nosgoth. A, kurczę. Ach, Kain. Tu dostaniemy już ostatni czar w grze, jakim jest kontrola duszy. Eee, boli. Kontrola duszy jest y, udoskonaleniem czaru kontroli umysłu i dzięki temu czarowi będziemy mogli kontrolować każdego potwora. Czy to <laughs> no, każdego przeciwnika, czy to ludzkiego, czy to y, jakiegoś demonicznego i tak dalej. Spadaj. Okej. No, chodź tu. Chodź tu.
Och. O, dobra, przeżył jeszcze. A, idź, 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 idź. W porządku. Już myślałem, że zginie od jednego kontaktu z latającymi minami. Ale na szczęście tak się nie stało.